Politolog Collegium Humanum, Szkoła Wyższa Menedżerska w Warszawie. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Fajne jest to, że podwyżki dotykają wszystkich. To takie sprawiedliwe, nie?
No, sprawiedliwość społeczna, chciałoby się powiedzieć.
Ta, nawet solidaryzm powiedziałbym.
Solidaryzm, ale rzeczywiście możemy się trochę pośmiać, ale jest to śmiertelnie poważna sytuacja, która rzeczywiście nas dotyczy i będzie dotyczyła jeszcze przez dłuższy czas.
Mhm. Czyja to jest tak naprawdę wina, że te prawa do emisji C O dwa drożeją? Rzeczywiście państw członkowskich, czy bardziej tego, że jest to rynek spekulacyjny i chociażby fundusze inwestycyjne sobie kupują to i traktują to jak giełdę? Albo nawet powiem panu inaczej, pójdę krok dalej. I generalnie tak, Unia Europejska nie zaakceptowała tej formy płatności, czy też tej formy rozliczania się, ale czy to przypadkiem nie jest taki po trosze europejski bitcoin?
<laughs> Generalnie my na to powinniśmy patrzeć z perspektywy ekonomicznej, z perspektywy rzeczywiście związanej z gospodarczym aspektem. Natomiast wiemy to doskonale i ja to wiem i pan redaktor, że niestety, ale polityka jest nieubłagana i to, co pan powiedział, te elementy związane między innymi z postępowaniami w Unii Europejskiej, spekulacjami, wejściem w ten aspekt również podmiotów prywatnych. To wszystko składa się właśnie na tą, tak jak pan redaktor wspomniał, no, w jakiś sposób spekulację, która później no, w jakiś sposób wymyka się spod kontroli i znajduje się między innymi chociażby w cenach, jeżeli chodzi o prawa do emisji dwutlenku węgla.
Mhm. No troszeczkę zawilę, panie, panie doktorze, tak bardziej po ludzku.
No tak bardziej po ludzku, no to rzeczywiście, no tutaj każdy chce e, w jakiś sposób e, swoje korzyści e, z tych cen, z w ogóle tej całej sytuacji e, osiągnąć. E, Chociażby popatrzmy na tą debatę, która ma miejsce w Unii Europejskiej pomiędzy krajami, które już z, od węgla kamiennego odchodzą albo już odeszły, no i patrzą trochę takim w cudzysłowie gorszym okiem na kraje, takie jak na przykład Polska, która w zdecydowanej części póki co oparta jest jej energia, produkcja energii, jeżeli chodzi o węgiel kamienny.
Panie profesorze, panie doktorze, ale pan się skupia tylko i wyłącznie na samym węglu, kiedyś uznawanym w Polsce za czarne złoto. Ale wie pan, błękitne paliwo, czyli gaz ziemny, też nie. Elektrownia atomowa też nie. No to co w takim razie?
No tak, to już jest znowu kolejny temat, który pan redaktor tutaj e, dorzuca, ale słusznie, e, ponieważ no tutaj ta dywersyfikacja e, energii i tego obszaru jest bardzo duża i ja wspominałem o węglu, no ale trzeba z całą mocą wspomnieć również o tym, że e, popatrzmy, co się dzieje za wschodnią granicą. Jeżeli pan wspomniał między innymi o gazie ziemnym, tutaj znowu przez usta może przechodzić no Nord Stream dwa i sytuacja polityczna wokół tej inwestycji. No i to wszystko, o czym my mówimy, na końcu później sprowadza się do tych spekulacji i do tego, co mamy teraz no, na naszych rachunkach.
No ale to jeszcze nie jest ostatnie słowo powiedziane, żeby było ciekawiej. Teraz pytanie, jeżeli dojdziemy do tego, że będzie neutralność klimatyczna tak zwana, czyli mówiąc wprost, nie będziemy mieli węgla, nie będziemy mieli gazu, nie będziemy mieli atomu, nie będziemy mieli właściwie nic. Będziemy mieli zimno, będziemy mieli ciemno, ale przynajmniej będziemy oddychali świeżym powietrzem. To teraz tak, ludzie będą się posiłkowali, będą palili świece, tudzież znicze. No to też jest emisja C O dwa, jakkolwiek by nie patrzeć. Będą rozpalali ogniska, żeby się grzać. To jest powrót do, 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 do minionych epok. Ludzie, kiedy palili kiedyś ogniska, nie zastanawiali się, co do tych ognisk wrzucają. Dzisiaj ta nasza świadomość środowiskowa jest inna. No jak będzie?
No,
No pytam się zupełnie poważnie, chociaż to pytanie jest takie troszeczkę podszyte sarkazmem.
no, no właśnie chciałem powiedzieć, panie redaktorze, że pana sarkazm jest jednym z najlepszych w polskich mediach. Natomiast już na poważnie,
Nie wiem, czy się cieszyć, czy nie.
nie no, cieszyć się oczywiście. Natomiast śmiertelnie poważnie, no to znowu ja tutaj widzę wpływ politycznych aspektów. No tutaj nie musimy wspominać o tym, że w ramach Unii Europejskiej no funkcjonuje ten paradygmat szeroko pojętej ochrony środowiska, która czasami e, nijak ma się, mówię teraz o tej teorii z no, praktyką, bo oczywistym jest, że sformułowania o tym, że chcemy chronić środowisko, klimat chociażby poprzez odejście od tego, tego i tego, brzmi bardzo dobrze. Natomiast tak jak tutaj również wspomnieliśmy, praktyka wygląda zupełnie inaczej. Opalać trzeba czymś, energia musi być z czegoś i tym podobne. Więc ja widzę tutaj przede wszystkim wpływ tej no, tego paradygmatu, trochę tej ideologii, do której oczywiście kraje i poszczególne frakcje polityczne mają prawo. Tyle tylko, że trzeba zrobić krok do przodu i powiedzieć, z czym się to wiąże.
No wiąże się to z tym, że nie będzie nas stać po prostu na źródła ciepła i źródła światła. No taka jest prawda.
No tak, no tutaj też patrzymy również, z, ja, ja osobiście patrzę z niepokojem na kwestię odnawialnych źródeł energii, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Sam teraz jestem na etapie wykańczania domu i, i z tego, co tutaj dowiaduję się, no to koniec z Eldorado, jeżeli chodzi o kwestie związane właśnie z, z produkcją prądu, a szkoda, ponieważ no tutaj wydaje się, że patrząc pod kątem energii, no można by to było zrobić inaczej.
Panie doktorze, panie doktorze, o fotowoltaice ja mogę z panem godzinami rozmawiać, jako szczęśliwy posiadacz i jeszcze przyszły posiadacz. I powiem panu tak, spokojnie. Dzisiaj, jeżeli pan mieszka w Warszawie czy wczoraj, to te panele by panu prawie nic nie wyprodukowały. Także nie musi pan krokodylich łzy, łez wylewać, a do tego wszystkiego pójdźmy jeszcze krok dalej. Wie pan, że nasza ta sieć przesyłowa, jak również ta sieć odbiorcza energetyczna, no ona ma problemy z tym przyjmowaniem od prosumentów tej energii. No ma.
Jest niewydolna póki co.
I tak to, proszę państwa, wygląda. Doktor Bartłomiej Machnik, bardzo dziękuję panie doktorze, dobrego dnia życzę. siódma pięćdziesiąt dziewięć i trzydzieści sekund na zegarze.
Dziękuję serdecznie.